Witam cię serdecznie, drogi widzu, na y, kolejnym materiale na kanale Shoteuu. Kr- prawdziwy Lombard dzisiaj oglądamy. sto dziewiąty odcinek już, codziennie w szoku. I my też pewnie będziemy w szoku. Zobaczymy. Zapraszam was e, na twitch kropka tv ukośnik diabeł sześć, e, gdzie odbywają się praktycznie codzienne transmisje na żywo, także wpadam. E, wpadajcie.
Tylko że nie, no już kasy nie mam. <laughs> Już wszystko wydałem.
No dobra.
Ale w sumie...
To tyle.
Ale w sumie nie wiem, czy byś...
I co jeszcze?
Ogólnie, o inaczej, oddałbyś za trzy dyszki, za dwie, kurde, no po dwadzieścia pięć.
Ty, dwie są. Dwa.
A, to przyszedł znowu tutaj e, wariacik od telefonu. Ten, e, co z zagranicy pieniążki miał.
Za Assassina Origins?
Assassin Origins.
Tak, tak, na czwóreczkę, no.
Odyseję też masz, nie?
Odyssey, a tu jest lepszy. Odyssey, Odyssey właśnie.
Ja w obydwie grałem.
Ale który on jest?
U góry, na samej górze jest.
Ten?
Assassin, no ten, ten, ten.
I tu masz jeszcze, zobacz.
Nie bierz Odyssey, weź sobie Black Flaga, mordo. Mniej wydasz, będzie lepszy.
Na kompie.
Jakbyś wziął dwie, to bym ci zrobił jakąś fajną cenę.
Dwie za pięć dyszek?
Oj nie.
Sześć, sześćdziesiąt.
A gdzie jest ten drugi?
Kurwa, ale i tak, jak na Lombard to te ceny są przejebanie to fajne.
Yy, teraz. U góry.
Ten no, no. Ale nie lepiej Wiedźmina, ja bym wolał Wiedźmina w sumie.
Pięć dyszek za dwie gry, stary.
Już mówiłem, żeby to no.
A mnie, dobra, niech będzie ten, nie będzie Assassin, no Wiedźmina mam na cyfrówce.
To te dwie?
Tak, za sześć dyszek.
A Wiedźmin też tam jest?
No, od
Jest, jest, no.
Który?
razu niżej. Jeden niżej, no.
Dziki Gon trójka. No ten, no.
No ten, no.
Ile byś chciał za trzy?
To ta najlepsza edycja.
sto pięćdziesiąt niby wychodzi, nie?
<laughs> To edycja Dziki Gon? To ta najlepsza, kurwa, najlepsza edycja. To jest ta z Dzikim Gonem.
No.
A zaraz ci powiem.
I tak się dałem ci zarobić. <laughs>
No ci powiem, ja się cieszę, jak towar schodzi, nie?
No, no, tam coś ci zeszło, wiesz.
Coś scenę urwać, ale wiesz.
Jeszcze przyjdę siódmego, może coś kupię, jak mi ten, na razie to tysiąc euro sobie odłożyłem, mówię, tyle mogę wydać.
A, przyjechałem.
Nie masz coś...
Kurwa, tysiąc euro?
Nie rozrzutnie.
Nieźle.
Zauważy, zauważyłem, że stojaka nie masz na rowery. Chcesz kupić?
Stojak na rowery?
No, no taki zwykły, no. Jak pod sklepem stoją. No chyba czy na cztery.
A co, chcesz zajebać spod sklepu?
Tak?
No.
No, w sumie może.
No. Tylko muszę zobaczyć, gdzie on jest. Ten, co na podwórku stał u nas. Nie wiem, czy pamiętasz.
Mhm.
Bo teraz nie, nie ma miejsca, bo tam Jurek sobie szopkę zrobił, nie? I nie ma nawet gdzie tego, gdzie tego postawić.
No to może.
Gdzieś leży u mnie na ranczu.
Za sto dwadzieścia mogę ci zrobić trzy.
Stówkę ci dam.
Za sto dwadzieścia.
sto dziesięć.
No nie no, sto dwadzieścia maksymalnie.
sto dziesięć.
Opłaca się.
To weź jeszcze Wiedźmina za sto pięćdziesiąt.
Kurde, sto dziesięć majster mogę ci dać. Bo też tam sobie coś.
A w to grałeś?
Kurde.
Last of Us dwójkę?
No dobra, niech ci będzie.
Spoko? Deal?
Deal.
sto dziesięć i elegancko.
The Last of Us dwójkę grałeś?
A mi nie miałbyś może jakieś reklamów? Mam, mam The Last of Us. Part, part dwa mam właśnie, no mam, mam na płycie.
Ale dwójka jest.
Nie grałem tego, bo jeszcze nie miałem czasu. Ty, a nie miałem może być jakieś paragon, ten reklamóweczki czy coś?
Te paragony się tu walają. Weź się pozbieraj, bo będziesz chciał sprzedać czy coś.
Yy, reklamóweczki niestety nie ma.
Za, za dziesięć złotych reklamóweczka.
Ale tu i nie masz do tego?
Spoko, spoko.
Te,
A tu i do czego?
No do...
te gierki za dziesięć złotych są na peceta?
No to nosiło.
No kurwa, w sumie to połowa tych gierek pewnie co on odbierał, to już można było za darmo dostać dziesięć lat.
Do kompa.
No kurwa, Wiedźmin trzy.
Ja ci mówię.
Torbę?
No, torbę, no.
Ile na instancie Wiedźmin trzy kosztuje? Aż sprawdzimy.
Witcher. czterdzieści złotych na instancie.
Może bym miał?
To może wiesz, od razu w tą torbę.
Tylko że chodzi. Enhanced Edition jeden dwanaście.
O, już i tak na podróż musi mieć i w ogóle.
Cześć, Szymuś.
O, to spoko. Chyba że tu do mojej rzucisz.
Serce z kamienia osiemnaście.
Taka zwykła, trochę brudna, ale za darmo ci po prostu dam.
Ty, no
Za
I będziesz
kurde, fajnie.
darmo?
miał sobie jak wziąć.
Dziękuję ślicznie, dziękuję ślicznie.
No.
Kiedyś tam ci browarkę postawię.
Za dziesięć złotych na Steamie idzie ogarnąć? Tak, no jak są jakieś przeceny, to jasne, że tak, nie?
Że w Gorzowie z obsługą w Lombardzie to jest różnie, bo są e, ludzie jacyś,
Ja mam kurwa Wiedźmina chyba na każdej możliwej platformie, bez kapy. Pierwszego miałem kupionego na Gogu, na Steamie też mam na pewno i nie wiem, czy na Epiku nie mam. O ile na Epiku był wydany.
jacyś tacy, którzy siedzą za karę.
Jest stworzeni do tej pracy.
No to, no delikatnie mówiąc, nie?
Ja też czasami mam taki dzień, że czuję się, jakbym siedział tu za karę,
Po co?
Nie,
wiesz?
A bo było. <laughs> To jest jedna z tych gier, którą kupujesz, bo no kurwa była tam powiedzmy za pięćdziesiąt złotych dostępna. No i no i chuj, no i mam.
wiesz co, wiadomo, każdy ma jakiś słabszy dzień w pracy.
Ale jakby tak na okrągło, to lepiej chyba się zwolnić, nie?
Um, no, no właśnie o to chodzi, wiesz o co chodzi. Ja na przykład mam taki jeden dzień, że naprawdę nie mam ochoty na przykład rozmawiać.
A jeżeli była na Epiku, to była za darmo, nie?
Ja pracuję akurat w usłudze, wiesz, że tak są, wiesz?
No.
No i czasami mam taki jeden dzień, że się wolniej odzywać do nikogo wolę, jak mi nikt nie zagaduje, wiesz o co chodzi. Ale jak mam jakiś fajny dzień na przykład, to lubię sobie pogadać, wiesz. I pierwszy zagadam i, i, i tam sobie, wiesz, coś tam pożartuję. Ale, ale to wiadomo, nie? Że każdy może mieć słabszy dzień, to fakt. Ale za każdym razem, wiesz, jak tam sobie gdzieś tam podleciałem do Lombardu, zapytałem się o to, wiesz, ja czasami chodzę, gry sprawdzam, wiesz, na, na konsolę, bo zbieram.
No.
I, i za każdym razem jak wchodzę do danego
Ej, w sumie jak się teraz zastanawiam, to właśnie z takiego resale'u gierki na konsolę jakby oldschoolowo sobie zbierać, no bo na P C to, to ciężko, no bo większość nie wychodzi w ogóle w takich digitalowych wy-, tych wersjach, nie? Już aktualnie. Bardzo dużo wychodzi tylko na Steamie, nie? To takie lombardy to jest kopalnia złota, nie?
Lombardu, to ktoś tam jest taki, hmm, po co tu przyszedłeś, wiesz o co chodzi? Nie? Po co tu przyszedłeś? <laughs> Strasznie. Jeszcze sobie przy okazji zobaczę, co tutaj masz, może sobie coś wybiorę.
Ale na Nintendo?
Nie, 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 Nintendo jak cofnąć, bo wiesz co, ono leży, ja kiedyś kupiłem sobie z ciekawości, bo chciałem sobie kilka gier zobaczyć. I jakoś mi nie, nie wlazło i,
Jak kupuje się Wiedźminka czy Cyberpunka, to na Gogo, żeby wspierać C D Projekt Red. Kurwa, no i tak, i nie. Wiesz, co mnie denerwuje na przykład z tym, co robi C D Projekt Red z całym franchise'em Wiedźmina? To, że oni kurwa tak naprawdę y, całą postać Wiedźmina już opierdalają gdzie się kurwa da, do gier, które totalnie nie mają sensu. Soul Calibur ma Wiedźmina, kurwa, Monster Hunter, no dobra, tam akurat miało sens, ale wszędzie gdzie się da, wpierdalają Wiedźmina, żeby tylko go sprzedać. W Fortnite był Wiedźmin chyba nawet, nie? Wiesz, o co chodzi? Tam już jest yy, bardzo mocny cash flow latający wszędzie, więc to już jest takie... Trochę mam wyjebane, czy ich wspieram, czy nie.
i ono sobie tak leżało, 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 mówię, dobra.
Na pewno ich wspieram, bo i tak kupię gierkę, nie?
Tam jest w ogóle karta sto dwadzieścia osiem włożona do środka pamięci i jest jeszcze FIFA Ym, z kartridża.
Mhm.
I ten kartridż jest w środku. Jakby co. Ale powiem ci, dużo macie takich gier, które widać, że leżą długo. Takich jak na przykład FIFA czternaście na P S cztery. To już dawno nigdzie nie widziałem w żadnym lombardzie. Wiesz, o co chodzi, bo tak gdzieś tam leżą jakieś osiemnastki,
Ale...
No niestety, trochę ten nasz Wiedźmin polski jest przez tego C D P-a właśnie tak zeszmacony, kurwa, oddany w każdy kąt, gdzie się tylko i wyłącznie da. Jakość morderców na przykład, jak mamy Freddy'ego Krugera i tak dalej, zauważcie, że jak mamy na przykład dane do Dead by Daylight te postaci, to one nawet nie mogły mieć zmienionego oryginalnego wyglądu, nie? A Wiedźmin, no jak dziwka, jest rozdawany na lewo i prawo.
No.
dziewiętnastki jeszcze nie, ale czternastki to już nie widziałem.
Ale wiesz co, raz, raz miałem gościa, nie?
No.
Że miałem FIFA, nie pamiętam już na trójkę czy czwórkę, ale miałem FIFA szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia i dwadzieścia dwa nawet, nie?
Kolekcjoner, kolekcjoner.
I on przyszedł i mówi, czy mamy
Ja od paru lat poluję na Need for Speed Most Wanteda dwa tysiące cztery na Xbox trzysta sześćdziesiąt, ale w większości latają po dwieście trzysta złotych, a biednego studenta nie stać.
FIFA szesnaście, nie?
Też pojebane, że takie... No ale to już jest stara edycja, nie?
I chciałem.
Stara, stara.
Konkretną tą FIFA, nie? Ja mówię, no mamy, ale mamy też jakieś nowsze i tak,
Wiesz co?
Dzisiaj stara, yy, kurwa, do mnie, bo yy, grzebała w szafkach, tam yy, sobie porządkujemy rzeczy i znalazła mm, tego Legend of Zelda Major- Majora's Mask, gdzie ja to kupiłem za sto osiemdziesiąt złotych. Nie wiem, ile kurwa teraz kosztuje, to było na trzy D S X L w ogóle wersja. No ale to jest taka legendarna Zelda, nie? No ja jestem pewny, że ona kiedyś kurwa będzie w chuj warta na przykład. Ona mówi, weź to wypierdol, po chuj ci to. Ja mówię, kurwa, żeby se stało.
tak dalej, nie? Mówi, ale ja chcę tą, bo to była zajebista.
Nawet konsoli nie masz.
Aha, no może,
No mam.
Bo te, bo te następne to się zje, bo coś tam, nie wiem, czy sterowanie, czy coś, nie podobało już mu się, nie?
może i racja. Tak, wiesz co? Tak, tak. Ogólnie ja też gram jakąś tam lekką chyba przerwę, tylko miałem jakąś tam jedną czy dwie pominąłem.
Jestem ciekawy, ile trzy D S X L kosztuje.
Ale nigdy ym, nie robiłem tak, że kupowałem tą grę na premierę. Tylko czekałem, aż zleci z ceny.
Kurwa, Nintendo New trzy D S X L z I P S-em kosztuje po dwa tysiące złotych, kurwa, konsola. Czaicie banie?
No.
No bo wiesz, o co chodzi, na przykład dwieście pięćdziesiąt czy, czy teraz już trzy stówki za FIFA, która za, za rok będzie warta trzy cztery dychy.
To jest do chuja. No używki po osiemset.
No tak.
No to tak trochę lipa, nie? Zawsze czekałem na jakąś fajną promocję i dopiero wtedy kupowałem. Tu wszystko
Ja tylko żałuję, bo ja miałem limitowaną edycję, ale mi ta skórka, kurwa, zostawiłem ją w aucie. Ja miałem z Monster Hunter Generations taką e, limitowaną edycję tego. I kurwa zostawiłem w aucie i ta cała skórka się spaliła i musiałem ją wypierdolić. Mam teraz takiego naklejonego, naklejoną inną skórkę. Aj kurwa, szkoda.
ładzia. Możesz sobie sprawdzić Wi-Fi, e, ładowanie i tak dalej. Ja ją odkupiłem od gościa w Gorzowie i ona była w takim stanie, jak jest teraz.
Cześć Bulwa, cześć.
Także no, razem z tym pokrowcem ci daję, razem z tą kartą i, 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 i z tą Fifą w razie czego, nie? Fajnie się to ogólnie ogląda. No na pewno
No nie pierdol! Kurwa mać. Wiecie, ile ta konsola jest warta? Teraz pierwszy link, który kliknąłem na Allegro używany. Już stara zeszła. dwa tysiące sześćset złotych kosztuje. Ta z moją skórką. Ja pierdolę. Czekajcie, zdjęcie wam tylko pokażę. Ja miałem tą wersję z trzy D S a. I ta skórka się cała rozjebała.
A ja tu też modyfikacje trochę robiłem, sticka zmieniałem. Bo dało się takie mini pady wyrzucić, żeby łatwiej się tym stickiem operowało, bo w trzy D S X L macie ogólnie, no, trzy D S X L ma tego drugiego sticka, normalnie tego kurwa nie ma. I tutaj się robiło takie modyfikacje, że się wyjmowało ten pypeć i się wkładało takie mini analogii dodatkowo, żeby się dużo przyjemniej celowało w moby. Zajebista sprawa. Ale kurwa ten stick był tak niewygodny, kurwa. Tragedia. Ale taki urok trzy D S-a. Dojebana konsolka, uwielbiam. To dowód, żeby zadbać o sprzęt? No tak, jak najbardziej. No dwa tysiące sześćset złotych. Ja pierdolę. Ja kupiłem za siedemset chyba.
Wiesz, yy, to jest w ogóle lepszy patent yy, niż, niż ten. Niż ten yy, serial, nie?
Żeby było śmiesznie, były dwie limitowane edycje tego Monster Huntera i jedna jest dużo tańsza. O tysiąc złotych tańsza.
Który jest tam ten.
Ta moja była kurwa droższa.
Zobaczysz.
Mm!
Co potrzeba?
Dobra, dzięki, na razie.
Proszę.
Często takie akcje są?
pięćset pięćdziesiąt za Monster Huntera, matko boska.
Na przykład jak coś jest skradzione, to musicie to oddać policji? I lombard wtedy ma straty, czy jak?
Znaczy, jeżeli rzeczywiście się okaże, że to pochodzi z kradzieży, nie?
No.
No to tak, to zabierają i oddają właścicielowi, nie? A my jedynie możemy tego gościa ścigać, który to sprzedawał, bo on poświadcza na umowie, że to nie jest z, z wałka jakiegoś, nie?
Aha. Że nie jest kradzione, że jest jego własnością. Mhm. No powiem wam, dużo macie tego towaru, ogólnie tego tak na odcinkach nie widać. No sporo tego jest.
Jak tu się zaczyna numer seryjny na X J E, to jest chyba Nintendo Switch O L E D, dobrze myślę?
Mhm. To nie jest O L E D, Damian. To jest...
Nie jest O L E D?
Kurwa, czy ja nie mam...
Nie.
To nie była Majora Mask, musiałbym zobaczyć.
To jest light. To masz na,
Kurwa, aż zaraz zobaczę, co to jest za Zelda.
na opakowaniu zresztą napisane. Weź sobie ściągnij.
Chyba nie jest Majora, to jeszcze coś innego było.
To mnie Bart w chuj zrobił.
Kto?
Bart, sztuczna inteligencja od Google'a. Coś jak chat G P T, nie?
Aha. No możliwe, że tak. To na pewno nie jest O L E D. O L E D to zupełnie inaczej wygląda e, i też w innych pieniądzach chodzi w ogóle.
Nintendo Switch Lite.
Light, no. To jest light.
No, kur... popraw, Bart.
To jest, y, to jest jakby okrojona.
Ta Switch Lite to jest dużo kurwa tańsza wersja. Na, na takiej zasadzie, że ona nie może w ogóle wyciągać Joy-Conów?
Masz rację, numery seryjne Nintendo Switch Lite zaczynają się od H D. Numery seryjne Nintendo Switch O L E D zaczynają się od X J E, więc jeśli konsola Nintendo ma numer seryjny zaczynający się na H D, to jest to Nintendo Switch Lite.
Mhm, mhm.
Przepraszam za błąd, bardziej...
Jeszcze, o, przeprosił, jak, jak...
Będę bardziej uważny w przyszłości, ale no ty, no jak?
No taka niegłupia ta inteligencja, że jeszcze potrafi przeprosić.
Ale tu numer seryjny się zaczyna
Ta, ona ma... Ta.
Kobiety nie potrafią, a...
X J E.
Nie może, nie ma wyciąganych Joy-Conów.
Bo tam też chodzi o to, że jest jakaś wersja i V dwa, wiesz, przed tym O L E D-em.
Mhm. Tak, tak, było. Tak.
Yy...
Była pierwsza wersja, potem była wersja ta V dwa, ona była troszeczkę tam usprawniona i potem wyszedł O L E D.
No właśnie, to jest V jeden czy V dwa teraz, kurde, ja też nie wiem.
To, to nie jest, to nie jest żaden V.
To jest Lite.
Żaden V, zwykła, pierwsza.
Dlatego, że tak, znaczy nie, light.
Light?
Właśnie.
V jeden, V dwa, Lite to była ta, która wyszła ogólnie kurwa po czasie, co miała być tańsza, właśnie przez to, że ma niewyciągane
Nie były V jeden, V dwa. Nie.
Nie, one nie były.
Joy-Cony, ona jest chyba mniejsza trochę.
Ile byś chciał za nią?
Wiesz co, ja tak... Mm, Ja za nią ogólnie, za, to, za tego golaka, to dałem pięć, nie?
Mhm.
Ale dołożyłem sobie fifkę, dołożyłem sobie tą kartę i tą, tą, ten pokrowiec.
Za pi... Pięć stów mam nadzieję.
Więc jakbyś mi dał za nią czterysta, to byłbym zadowolony.
No.
No, okej.
To masz jakieś gry w zestawie?
Nie, nie ma już więcej nic. O, tam są jeszcze gry ogólnie na tym, na, na tej karcie pamięci, bo ja ściągałem. Ja to konto zostawiam, bo nie mam żadnej tam karty podpiętej, że wiesz, jakby ktoś na przykład coś chciał ściągnąć na moje konto, to, to mi nic nie ściągnie, nie?
Mhm.
Więc tam jest kilka gier jeszcze poinstalowanych, tam jest jeszcze Need for Speed zainstalowany, e, jakaś tam jeszcze inna gra i więc ja to po prostu zostawię, nie?
Emulator i tyle? Kurwa, powiem ci tak. Nigdy nie będziesz miał takiego dobrego ee, wrażenia, jak grając na oryginalnym sprzęcie. Emulatory nigdy ci kurwa nie oddadzą tego w ten sposób. Stary, nawet sam fakt, jak grasz w jakieś stare Pokemony i te Pokemony, możesz z nimi kurwa się tam pobawić, żeby im poprawić humor i tak dalej. Dużo bardziej się w to wczuwasz. Zajebiście się gra, kurwa. Pokemony najlepiej się gra na trzy D S-ie. Nie gra się w te nowe Pokemony, kurwa, na Nintendo nie gra się tak dobrze, jak się grał na starym trzy D S-ie.
Już nie będę potrzebował tego konta po prostu.
Ale tak czy siak byśmy musieli zrobić nowe konto, wiesz? Zresetować tutaj to, co jest.
No,
Okej,
To jest
znaczy tu jest,
Karol.
pościągane.
jest tylko ta fifka, nie?
Jest włożona w konsolę.
Tak, ona jest tutaj od góry masz. Czekaj, tu? Chyba tu, no.
Robal, dziękuję za czterdziesty pierwszy miesiąc.
I wychodzi.
FIFA dwa trzy, no.
No, to nowa. W miarę. No teraz już, o, dzisiaj jest premiera nowej Fify. Fify, no tak, Fify, nie Fify, nie?
Dzisiaj?
Bo to już się inaczej nazywa.
A jak się teraz nazywa FIFA?
Football Club dwadzieścia cztery.
E A coś tam?
Tylko weź teraz wydaj na to, nie wiem, trzy cztery stówy. Ci sam, wiesz, ci co grają w Ultimate Teama, nie? Czyli tą, w te karcianki i tam się wczuwają, że z paczek dostają jakiś tam turbo zawodników, no to oni są tam najbardziej na to nastawieni. Ci ludzie też, którzy handlują, są ludzie też, którzy, którzy tam na przykład zarabiają na tym, nie?
No.
Bo wiesz, na przykład kupują grę na premierę, ogarniają handel tam na rynku i w momencie jak sobie nagromadzą ilość, jakąś tam ilość tych coinsów, to robią deale gdzieś tam, wiesz, na Allegro, że wystawiają ileś tam coinsów, ktoś to kupuje i potem pieniądze są transferowane na konto kogoś innego, nie?
Mhm.
Jasiu, dziękuję za razika, witam cię.
Cenę, ale byśmy pogadali tu o jednej grze jeszcze z, z
Kacper, dziękuję za resubika.
spółki i jak się dogadamy, to, to myślę, że okej.
Przyprowadzę rower, kur... bo kur... mi potrzebny, kur...
Świru, gdzie jest rower?
No nie, powaga, kur... A co masz, a co, co, coś tak dymi tu?
Zima jest. Nie ma miejsca. Jak?
Nawilża powietrze, wiesz?
Aha.
To jest jakieś za suche i bolą mnie zatoki strasznie.
Kurwa, ja też swój nawilżacz w końcu. Ja napisałem, bo ja mam nawilżacz powietrza, który nazywa się Clarta Humea. To jest niby taki dobry nawilżacz, że on tam z pięćset pięćdziesiąt złotych kosztuje. Jak Ferni był mały, to mi rozpierdolił kabel. I on ma jakiś kurwa dziwny chiński zasilacz, którego nie da się nigdzie wyrwać. I, i, i ostatnio nie mogłem spać po nocy, ostatnio, z miesiąc temu, kurwa, i napisałem do nich maila. I zapomniałem o nim. Jak wczoraj czy przedwczoraj znalazłem, że kurwa, ej, mamy zasilacz, mordo, pięć dyszek zapłacisz i masz. Ja pierdolę, sztos. <laughs> W końcu będzie działać.
Wiecie co? Dzisiaj poszedłem do tego, bo kurde, te, yy, umowę zmieniłem, wiesz, z plusem, yy, z tą, yy, z orężem, nie?
Przyda się, przyda się.
Kurde, i te, i te, przepraszam, że przeklinam, chociaż ja rzadko przeklinam.
Oręż. Rzadko przeklinam?
Wyobraź sobie, patrzę, a telefon mi nie działa. I poszedłem i zmienili mi, wiesz, kartę, nie?
No.
Bo miałem umowę. No i podpisałem tam i tego, no. No co potrzebuję? Nie wiem.
No, ale tutaj się ładnie zmieści złoty.
Znaczy w sumie to nie jest ten, co tak bardzo mocno bluzga. Jest jeszcze jeden taki.
<laughs> Może być.
Tak.
Odbieramy?
No w sumie złoty? Niebezpiecznie się zbliżają. Nie no, dwieście osiemdziesiąt.
Jutro.
No, bo pojutrze, jutro albo pojutrze będę miał kasę, to kurde tego odbiorę. E, aha, Damian, y, powiedz mi, ale łańcuszka tego mi nie, nie sprzedajcie, bo on był do, zobacz, do dwudziestego drugiego chyba, nie?
No.
Czy jak?
No jest, do dwudziestego drugiego.
A dzisiaj jest dwudziesty czwarty.
No.
No, także, że wiesz. Nie, nie, nie.
Co, przesunąć?
No, przesuń, kurde, to wszystko wiesz, że odbiorę, nie? Co tam, Kuba, patrzysz?
Patrzę, jak to wygląda.
<laughs> Tak, bardzo ładnie.
No fajne.
No jak?
Fajnie, nie?
Dobrze, co Bloody powiedział? Aż chuj, zobaczę.
Się czuję, jakbym pił z biedy Kalifornię. Zaraz jakiemu
Co za gówno. To nie Bloody powiedział.
Pewno.
Tak nie na środku ściany, ale i widać go w kadrze i, i my go widzimy.
No nie może być na środku.
A, wiesz co?
Fantastyko.
E, muszę zostawić telefon, czy co?
Co?
Trzy dychy mi jest potrzebne. Jutro, jutro, kurde, oddam.
No dobra.
Damian. Co? Kuba.
Może być.
Kuba będzie.
To daj telefonik, trzy dyszki zrobimy.
Dajcie mi pięć dych, kurwa, bo kurwa, trzy dychy, kurwa, muszę oddać, kurwa, ty.
Mało przeklinam, kurwa.
A jutro odbiorę. No przecież muszę mieć połączenie ze światem. Co? Da radę?
Trzy dyszki to jest maksimum, nie?
No. No ale po znajomości, kurde. Daj dychę jeszcze, kurde, wiesz. Jak możesz, nie? Ja, ja nie wiem, jak tam, kurde, tego, nie? A mówię ci, a tego. A, a teraz nową kartę założyłem, wiesz, do tego.
I od razu lepiej telefon śmiga z nową kartą.
I ten.
Rozumiesz?
I no to wszystko działa przecież, kurde. Możesz zadzwonić nawet.
A ty, Marecki, wiesz, że ten przycisk to między... dzięki tobie, między innymi? Ten tam z tyłu?
To, czemu?
No to jest y, za serial, że ludzie oglądają. Już sto tysięcy ludzi ogląda.
Co ty?
No. Subskrybentów jest i za to się dostaje ten przycisk.
No i dobrze.
A ty byłeś pierwszą osobą, która wystąpiła w pierwszym odcinku, nie?
To.
To są czary.
E, ale ja już tam w odcinkach jestem chyba ze cztery razy, co?
Lepiej, lepiej.
Daj, pój- jutro pójdę do matki, kurde, daj mi Damian, kurde, ten, cztery dychy albo pięć. Jutro odbiorę, bo muszę mieć telefon, kurde, no.
No nie zrobię, zobacz jak on wygląda, nie? Przecież on jest warty trzydzieści złotych.
Ale to, to, to Kuba mi, kurde, Kuba mi dał.
Ale to był prezent.
To był prezent, no.
Prezentu się nie sprzedaje, a najbardziej zostawia.
Dobrze, ja nie sprzedaję, tylko oddaję. <laughs>
Trzy dychy max.
Tak?
No.
No to dobra, to już niech trzy dychy będzie, kurde, jutro przyniosę i ten. Kuba, będziesz rano? Bo ja muszę mieć telefon.
No zobaczę jeszcze, zastanowię się.
A, zastanowię się, czy do pracy przyjdziesz.
Czy przyjdziesz?
Może jutro ten.
<laughs>
Nie odpocznę.
Jutro wolno akurat.
O.
Szymornik, dziękuję za trzydziesty.
Ja maszynkę mam taką spier...
Witam.
Nie będę mówił, nie będę przeklinał, bo rzadko przeklinam.
<laughs> Nie będę przeklinał. Rzadko przeklinał.
Jak ty rzadko przeklinasz, to, to ja w ogóle chyba nie przeklinam.
Kuba, wiesz co? Mój codziennie jest w kościele. Codziennie o siódmej rano z Bielic yy, przyjeżdża i tutaj jest w kościele.
Rowerem?
Jakim rowerem? To mi się samochód mój stoi, kurde, Vectra. Ale jak ja mogę wziąć, jak prawo jazdy nie mam, jak mi zabrali, kur... Nie będę mówił kto.
To drugi raz ci nie zabiorą.
Nie, już teraz nie.
No to możesz jeździć.
<laughs> A nie będę mówił.
<laughs>
Nie, żartuję. Mi może też zabiorą.
Nie, Vectra, Vectra stoi, ale widzisz, ale widzicie panowie, jechałem rowerem do mojego kolegi tam, na Lotos. I zabrali mi prawo jazdy za rower, Damian, na trzy lata. No a już teraz nie, a zresztą,
No, no nawalony jechałeś, kawalerze, no.
wiesz, w szoku codziennie, prawie.
Nie jestem w szoku.
<laughs>
Chłop nie w szoku.